Wielu z was przechodzi teraz burzę. Może to burza w pracy, może to trudność w małżeństwie, może problemy z dziećmi albo napięte relacje z rodzicami. Może przeżywasz burzę w swoim ciele, w zdrowiu, a może w finansach. Są burze, których nie chcemy, a mimo to przychodzą. Czasem przychodzą przez ludzi, którzy, jak myślimy, nas kochają. Czasem nadciągają znienacka, znikąd, ale są. Co wtedy robisz? Co robisz, gdy wszystko, na czym polegałeś, w co wierzyłeś, zawodzi właśnie wtedy, gdy wokół szaleje burza? Jak się przygotować na nagłą zmianę w życiu? Jak odzyskać równowagę, gdy życie wrzuca cię w ciemny zaułek, z którego nie widzisz wyjścia? Co robisz, gdy po tylu latach ciężkiej pracy, lojalności, poświęcenia i zaangażowania nagle zostajesz zwolniony, gdy twoje umiejętności zawodowe, te, które budowałeś latami, okazują się już nikomu niepotrzebne? Co robisz, gdy czujesz, że grunt usuwa ci się spod nóg, a ty musisz wrócić do rodziny, z którą nie miałeś kontaktu przez lata? Burza może mieć wiele źródeł, ale odpowiedź na nią zawsze jest tylko jedna. Bo nie istnieje nic, co mógłbyś przynieść Bogu, co byłoby dla Niego za duże. Nie ma niczego, co byłoby dla Boga zbyt ciężkie, zbyt trudne. Bóg sobie z tym poradzi. Nie ma problemu, na który Bóg nie miałby idealnej odpowiedzi za każdym razem. To Bóg prostuje twoje ścieżki. To Bóg daje ci poczucie odwagi, pewności i pokoju, który pozwala ci stawiać czoła wszystkiemu, co cię spotyka. Czasami Bóg dopuszcza do trudnych sytuacji, nie po to, by nas złamać, ale żeby nas wychować, ukształtować. Bo jeśli Bóg pozwala na burzę w twoim życiu, to dlatego, że chce, abyś wyszedł z niej silniejszy. Burza to próba, to nieoczekiwane wydarzenie, które nagle wtargnęło do twojego życia i sprawiło, że nie jesteś pewien, czy dasz sobie radę. Ale wiedz jedno, burza jest po to, żeby pogłębić twoją wiarę i dać ci głębsze doświadczenie obecności Boga. Burze nie są ani przyjemne, ani wygodne. Czasami są naprawdę bolesne i mogą zagrażać życiu, ale mają cel. Każda burza może cię albo zniszczyć, albo rozwinąć. Może zbudować twoją siłę, mądrość, wiedzę i zrozumienie. Może pogłębić twoje zaangażowanie, oddanie, wiarę, twój pokój i twoją radość, bo kiedy przechodzisz przez burzę razem z Bogiem, odkrywasz, że jesteś w samym centrum Jego woli.
Burza nie ma zniszczyć. Tylko wtedy, gdy pozwolisz szatanowi wykorzystać twoją słabość, burza może cię złamać. Burze przychodzą w różnych momentach życia, ale wiesz, co jest piękne. Bóg powiedział, że dopóki istnieje ziemia, będą pory roku, czas siewu i czas żniwa, zimno i ciepło, lato i zima, dzień i noc, i te pory nigdy nie ustaną. To znaczy, że każda pora jest tymczasowa. Noc zamienia się w dzień, zima zamienia się w lato. Może teraz jesteś w okresie obfitości, może jesteś spłukany, ale jedno wiedz, nie możesz być spłukany na zawsze. Sezony się zmieniają, a wszystkie pory roku są w rękach Boga i to daje nadzieję. Nic nie zostaje takie samo. I klucz do przetrwania w życiu to zrozumienie, że sezon to coś chwilowego. Sezon się kończy, a więc nie podejmuj trwałych decyzji pod wpływem tymczasowego problemu. W małżeństwach często przychodzi taki moment, w którym czujesz, jakbyś przechodził przez piekło i wtedy masz wybór. Czy w tym trudnym momencie podejmiesz decyzję, której skutki będą trwałe? Czy po prostu przeczekasz ten czas, czy po prostu przeczekasz ten ciemny czas, wiedząc, że przejdzie, bo to tylko sezon. Tak samo jest w przyjaźni, pracy, w biznesie. Czasem chcesz się poddać, ale pamiętaj, to tylko sezon. I to jest właśnie nadzieja życia. Sezon się zmieni. Bóg nie oczekuje, że będziesz zaprzeczać rzeczywistości. Jeśli przechodzisz przez burzę, nie nazywaj jej słonecznym dniem. Burza to burza, ale Bóg nie chce, aby twoje okoliczności zniszczyły Jego słowo. Nie chce, aby twoje problemy odebrały ci Jego obecność, bo Bóg jest z tobą na tej samej łodzi. Jezus mówi o problemie, ale kiedy to robi, sytuacja się zmienia. Próby, choć niewygodne i bolesne, są sposobem na odkrycie, kim naprawdę jest Bóg, bo bez względu na to, przez co przechodzisz, w Słowie Bożym jest obietnica idealnie dopasowana do twojej burzy. Bóg zna każdą burzę, która kiedykolwiek nawiedziła ludzkość, od Adama i Ewy aż do końca czasów. Więc gdy dał nam swoje słowo, zadbał o to, by objęło każdą możliwą burzę. Burze są czymś naturalnym. Przestań się dziwić, że życie jest trudne. Przestań się dziwić, że biznes przeżywa kryzys. Burze są naturalne, ale są też tymczasowe.
Nie istnieje huragan, który trwa wiecznie. Nie ma trwałego tsunami. Nie ma cyklonu, który by się nie skończył. Burze mijają, a każda burza pokazuje, jak naprawdę silny jesteś. Możesz mówić, że masz wiarę, ale dopiero burza pokaże, czy to prawda, bo burza sprowadza nas z powrotem do Boga. Pytanie brzmi, co cię kotwiczy? Gdy nadchodzi burza, na czym opierasz swoje życie? Czy dryfujesz, czy masz kotwicę? Słowo Boże to nasza kotwica. To ono nas trzyma. Burze przychodzą, ale nasza kotwica się nie porusza. Jest nieruchoma. Zakotwicza nas w skale, w Jezusie Chrystusie. A ponieważ Bóg jest wszechwiedzący, wie dokładnie, gdzie jesteś w tej burzy. Ponieważ Bóg jest wszechobecny, jest z tobą w samym środku twojego problemu. A ponieważ Bóg jest wszechmocny, ma moc, by cię przez tę burzę przeprowadzić. To jest nasza kotwica. I to jest powód, dla którego możesz mieć pokój. Możesz nie czuć się silny, możesz nie czuć się odważny, ale możesz być mądry, a mądrość polega na tym, by zakotwiczyć swoje życie na niezmiennej Bożej prawdzie. Na czym budujesz swoje życie? Na tym, co mówi popkultura? Na własnych opiniach? Czy na niezmiennej skale Bożego Słowa? Chrystus powiedział jedno. Bez względu na to, czy twój dom jest zbudowany na skale, czy na piasku, burze przyjdą. Każdy człowiek będzie musiał się z nimi zmierzyć. Dlatego nie martw się samą burzą, ona i tak nadejdzie. Zamiast tego skup się na tym, na czym budujesz swoje życie. Burze przychodzą po to, by ujawnić fundamenty. Nie będziesz pamiętany z tego, co w życiu ominąłeś. Ludzie zapamiętają cię po tym, co przetrwałeś. Skąd znamy Dawida? Z walki z Goliatem. Skąd znamy Jozuego? Z murów Jerycha. Skąd znamy Samsona? Z walki z Filistynami. Mojżesza? Z konfrontacji z Faraonem. Jeśli nie masz problemu, nie masz historii. Spokojne morze nigdy nie stworzyło dobrego żeglarza. Jeśli chcesz mieć dobre życie, musisz wiedzieć, że będą w nim trudne momenty. Ale te momenty nie są po to, by cię zranić, są po to, by cię ukształtować. Bóg mówi, że próba twojej wiary prowadzi do wytrwałości, a wytrwałość musi wykonać swoje dzieło, abyś był dojrzały i kompletny i by niczego ci nie brakowało.
Jest tylko jeden sposób, by nie brakowało ci niczego. Musisz przejść przez burzę, musisz pozwolić Bogu wykonać swoje dzieło. I właśnie dlatego Słowo Boże mówi: miej pełną radość, gdy burza nadejdzie, bo one cię zmienią, uczynią cię silniejszym, dojrzalszym, bardziej stabilnym. Nie uciekaj z klasy, zanim lekcja się skończy. Zostań tam, aż wytrwałość zrobi swoje. Burza może cię wyposażyć, abyś stał się potężnym narzędziem w Bożych rękach. Nasza reakcja na burzę zależy od tego, jak postrzegamy Boga. Czy widzisz Boga jako surowego sędziego, który zlicza twoje błędy, czy jako Boga miłości, współczucia, przebaczenia, który ma cel i chce cię wykorzystać w wyjątkowy sposób? Jak widzisz Boga? Kiedy myślisz o Bogu jako Jego dziecko, jak Go sobie wyobrażasz? Czy myślisz, że jest po twojej stronie, czy może po jakiejś innej? Czy widzisz Go gniewnego i surowego w czasie burzy, czy jako kochającego Ojca, który daje ci coś, czego nie rozumiesz, ale co w Jego oczach jest dla ciebie najlepsze? Jeśli chcesz wiedzieć, jaki naprawdę jest Bóg, popatrz na Jezusa. Jezus powiedział: kto mnie widzi, widzi Ojca. Nie mówił o wyglądzie, ale o swojej istocie. To, co robię, robi Ojciec. Więc powiedz, co w Jezusie ci się nie podoba? Ktoś może nie wierzyć w Jezusa, ale niech powie, co On zrobił źle. Odpowiedź brzmi nic. Gdy nadchodzi burza, Bóg mówi, że nie pozwoli ci być kuszonym ani doświadczonym ponad twoje siły, więc jeśli burza przyszła, Bóg ci ufa. Uważa, że dasz radę, bo jeśli byś nie dał rady, nie dopuściłby do tego. Każda burza to komunikat od Boga: dasz radę. Wiem, że to przejdziesz i staniesz się silniejszy. Więc nawet jeśli to naprawdę trudny czas, zaufaj Bogu, bo On zawsze działa, nawet w samym środku burzy i robi coś dobrego, jeśli tylko Mu zaufasz. Amen.